Siemaneczko widzowie, z tej strony Rajanek113. Pewnie zastanawiacie się, czemu nie ma odcinka. Zresztą nazwa tego filmiku mówi sama za siebie, że co się ze mną stało i że mam coś do powiedzenia. I tak, po pierwsze, średnio mogę prowadzić live, słuchawki mi się rozwaliły. Tak, pod koniec odcinka wam powiem, co się stało z słuchawkami. Nie mogę prowadzić też live'ów, ponieważ jestem chory. Sami słyszycie, że mówię średnio. Możecie napisać komentarz, nie zmuszam, że dużo zdrowia. Jeśli wyzdrowieję, to zrobię odcinek, albo nawet live'a. Odcinek tam mogę prowadzić i dzisiaj będzie odcinek. Wyczekujcie jaki. Chcę wam jeszcze przekazać parę informacji. Po pierwsze, niestety muszę zamknąć serię z prawdopodobnie FNAF Security Breach. Próbowałem pobrać jeszcze raz FNAF Security Breach, bo go odinstalowałem, bo się cały czas jak wchodziłem do gry, to mnie ścinało mi grę i wywalało mi grę totalnie. Gdy pokazuje mi, że gdy chciałem ją zainstalować, to pokazało mi, że nie mogę jej zainstalować, bo mam za mało miejsca na dysku. No to patrzę w dysk, mam bardzo dużo miejsca. Nawet aż za dużo. Więc prawdopodobnie Security Breacha nie będzie, niestety. Mam w planie stworzyć kolejną serię. Chodzi mi o kolejną część FNAFa. Podpowiedź The Bite of 87. <laughs> Dobra. Planuję zrobić też streamy na Twitchu z Help Wanted, bo mam VR-y. Mogę też zrobić streamy z innych gierek na VR. Oczywiście Twitch slash Twitch slash, znaczy fu, twitch.tv/Rajanek113, zapraszam. Reakcja, a po drugie, reakcja z eventu tego Big Bang. Zastanawiam się, czy wstawić go na YouTube, czy nie. Sam event według mnie był średni, ale mogę wstawić. Co miałem wam jeszcze powiedzieć? O! I teraz taka nagłówkę z Discorda. Link w opisie, zapraszam. Co zrobić, żeby powrócić do... Co trzeba zrobić, żeby powrócić do starych czasów?
Powrócić do przyszłości, do ulubionego momentu zwłaszcza. Już wkrótce. <laughs> Jestem ciekaw, jakie będą teorie na temat tego, co Rajan próbuje zrobić. Zresztą, jak to wam w ogóle mija dzień? Możecie napisać w komentarzu. Tak to teoretycznie skończyłem odcinek i powiem wam, co się stało z słuchawkami teraz. Przekazałem wam wszystkie informacje, które mam wam powiedzieć. To tak. Są takie słuchawki z mikrofonem, co się tak odstają, takie, że można nimi poruszać. Prowadziłem odcinek, to było chyba z początku rozdziału 5, co nagrywałem reakcję. I to było jeszcze słychać na odcinku, że się taki plastik złamał. Kabel jest cały, mogę gadać, ale ten mikrofonek jest jakby tak w dół. Słuchawki normalnie działają, żyją, tylko coś się stało z mikrofonem. I na razie wolę nagrywać bez słuchawek, żeby to się bardziej nie rozwaliło. Spróbuję jak najszybciej je naprawić. <clears throat> Dobra, przepraszam za wszystkich, którzy słuchali to na słuchawkach. Dobra. I to chyba na tyle z tego odcinka krótko informacyjnego. Mam nadzieję, że dzisiaj obejrzycie odcinek, który wstawię. Nie wiem, czy się wyrobię na ten dzień, czy nie. To powiem tak. O, subskrybujcie, komentujcie, zostawicie łapeczkę w górę i do zobaczenia. Cześć!